Pewnie nie zauważyłeś, ale wielki zawód miłosny Reginy. Regina to ta dziewucha z zasadami.
Nie puszczasz wianków?
Nie, dla mnie to jest zdzirowate.
No to ten zawód miłosny względem Macieja wynika z jej wcześniejszej decyzji o szpiegowaniu. Ponieważ po tym, gdy zgodziła się inwigilować Macieja, zaczęła na niego zwracać uwagę i bum, zakochała się. A więc mamy tutaj bardzo zgrabny motyw karmy, która wraca, ale w nieoczywisty sposób. I takie rzeczy należy chwalić, tylko że nie wydaje mi się, aby to wyszło twórcom intencjonalnie. Mało tego, obstawiam, że jest to dzieło przypadku, bo po obejrzeniu drugiego sezonu nie posądzałbym twórców o przenikliwość scenariuszopisarską, jeśli w ogóle takie słowo istnieje. Natomiast w tym materiale pokażę Ci wszystko to, co nie wyszło w drugim sezonie 1670. Zmiana uniwersum. Ja wiem, że ktoś powie zaraz, moment, moment, jaka zmiana uniwersum? Przecież akcja dalej się toczy w Adamczysze. No niby tak, a jednak zupełnie nie. I już to tłumaczę. W pierwszym sezonie mieliśmy rok 1670, w którym można było odnaleźć wspólny mianownik z naszymi czasami. A w drugim sezonie realia historyczne zostały wyrzucone do kosza. W zamian za to dostaliśmy nasze czasy przebrane za sarmacką Polskę. Proszę bardzo, oto przykład. Gdy Jan Paweł wita Macieja na swoich włościach, nazywa go swoim chłopem.
No i fajnie. Jesteś swój chłop.
Udaje zainteresowanego, uśmiecha się, by po chwili zdradzić nam, co istotnie myśli o Macieju.
No, tak się tylko mówi. Oczywiście jesteś mój chłop.
I oglądając ten fragment myślę, że wiele osób miało takie: ej, to przypomina mi mojego szefa, który pieprzy o tym, że jesteśmy w firmie rodziną, a w gruncie rzeczy to ja jestem dla niego jak ten chłop pańszczyźniany.
Stary, ale jarę.
I ta scena nie dość, że uzbrojona była w zabawną grę słowem, to jeszcze pod spodem kryła się refleksja na temat stosunku między pracodawcą a pracownikiem. I co niezwykle ważne, widz to sam musiał wyłapać, bo to nie było takie oczywiste. Natomiast w drugim sezonie Jan Paweł na wczasach w Turcji wprost do kamery oświadcza nam, że każdy sarmata to kradnie ręczniki.
Każdy sarmata wie, że gdy jest all inclusive, musi zakłócać ciszę nocną, kłócić się o każdą błahostkę i kraść ręczniki.
I nie trzeba być historykiem, żeby wiedzieć, że ręczniki w hotelach pojawiły się gdzieś dopiero na początku XX wieku i to w luksusowych ośrodkach. Więc cały ten żart nie wynika z porównywania dawnych czasów z dzisiejszymi, no wiesz, z takiej zabawy w wyszukiwanie podobieństw. I ten żart tutaj nie ma absolutnie żadnego drugiego dna, które wzbudziłoby jakiś dysonans u widza. Po prostu Bartek Topa zamiast powiedzieć, że haha, Polacy kradną ręczniki w hotelach, to mówi, że my Sarmaci kradniemy ręczniki w hotelach. Brak tutaj błyskotliwości, brak tutaj świeżości.
Poziom kabaretów z Polsatu czy tam z dwójki. I takich żartów jest tutaj mnóstwo niestety. Jak chociażby ten amerykański Żyd, który bawi się w psychologię, a psychologia to wtedy można powiedzieć, że w zasadzie nawet nie istniała jako nauka. W pierwszym sezonie większość fabuły dotyczyła realiów XVII wieku. Mieliśmy sejmik, zaręczyny, polowanie czy rozliczanie chłopów z pańszczyzny. W drugim sezonie twórcy poszli w taką bardzo wygodną, leniwą umowność świata przedstawionego i równie dobrze serial mógłby się nazywać 1795 albo 1148. Kolejny punkt to zmiany bohaterów. Jan Paweł w pierwszym sezonie potrafił niczym Michael Scott z The Office wprowadzać widzów oraz swoich chłopów w stan nieprzyjemnej żenady.
What?
Co?
Nothing.
Nic. No to nara.
Okay, all right. See you later. All right.
Na przykład gdy odszyfrowywał tajną wiadomość zawartą w liście, chłopi stali jak na jakiejś naradzie w korpo, gdzie menadżer każe ci się zachwycać jego osobą, a w istocie przeprowadza gwałt na zbiorowym poczuciu wartości, ponieważ cała grupa w tej chwili czuje niemoc sprawczą.
Czy my możemy już odejść? Praca czeka.
Spokojnie. To dwie linijki tekstu raptem.
Ponieważ nikt nic z tym nie może zrobić. Musisz tam stać i słuchać. Natomiast w drugim sezonie Jan Paweł został już tylko durniem. Rewelacyjnie zagranym, żeby nie było, z niektórymi naprawdę świetnymi dialogami, ale jako postać stracił. Bogdan z kolei w pierwszym sezonie był żyjącym dawną chwałą i sukcesami husarzem. W gruncie rzeczy przypominającym trochę takiego WF-istę, co to kiedyś jeździł po turniejach i reprezentował szkołę, a teraz po czasach triumfów zostały tylko w gablocie jakieś tam puchary. No a Bogdanowi zostały skrzydełka. I te przesadne umiłowanie Bogdana do etosu rycerskiego, to ciągłe podkreślanie jego pochodzenia zostało dobrze przełamane sytuacją materialną, bo normalnie kogoś takiego miałbyś za buca i byś go nie lubił. Ale że Bogdan mieszkał w stajni i między tym, co mówił, a jego rzeczywistą sytuacją była wielka przepaść, no to mu współczułeś. I gość miał w sobie też takie pokłady zwykłego ludzkiego ciepła, które wzbudzały sympatię. A w drugim sezonie Bogdan nagle prowadzi biznes, co w ogóle mi nie pasuje do jego profilu psychologicznego, bo ktoś taki jak Bogdan nie poradziłby sobie z dmuchaniem tych zamków na festynach, a co dopiero z prowadzeniem własnego sklepu. No i przede wszystkim on stał się też oblechem. Bogdan każe doić krowę na randce dziewczynie, chyba tylko po to, abyśmy dostali tą obleśną scenę rodem z Scary Movie. Poza tym spotyka się ze strachem na wróble, a nie, przepraszam.
Czy to jest mój strach na wróble?
Zmora na wróble.
To jest ona.
No i wiem, że to moje zdanie, ale chłop, o przepraszam, szlachcic, stracił cały urok. Z Bogdana, na którego czekałem w pierwszym sezonie, zostały tylko Bogdanowe popłuczyny. Można powiedzieć, że twórcy choć umyli Bogdana, to tak naprawdę wylali go z kąpielą. Jeszcze w kwestii postaci twórcy często zapominają, podobnie jak w pierwszym sezonie, jaka postać jest tak naprawdę, tylko po to, aby wrzucić jakiś żart. Dla przykładu Zofia, która oczywiście jest bogobojna, okazuje się, że ona od dawna z Janem Pawłem podgląda baraszkujących chłopów. W pierwszym sezonie Zofia tłumiła swoje popędy, poświęciła się na rzecz rodziny i przez to nagle wybuchła romansem i to jest spoko. Ale co innego podglądanie chłopów z mężem i uważam, że Zofia by tego nie zrobiła. Kolejny błąd to gatunkowy miszmasz. Na przestrzeni jednego odcinka potrafimy otrzymać dramat egzystencjonalny, nawiązania do kina gangsterskiego i jeszcze klozetowy humor. Zobacz sobie scenę hazardową. Tam Maciej podejmuje decyzję o zostaniu gangsterem. Maciej dosłownie zostaje postawiony w pokerowej rozgrywce jako żywy towar. Doświadcza pożądliwego wzroku jakiegoś zboczeńca i wtedy dochodzi do niego okrutna prawda. Aktualny system prawny ma go za cudzą własność i żyjąc w ramach tego systemu prawnego on nic nie osiągnie. Maciej uświadamia sobie, że aby móc odmienić swój los, musi złamać prawo. I wiesz, to jest gatunkowo bardzo ciężki temat. Dramat bohatera, który jest ogólnie kluczowy z perspektywy fabuły. Tylko że w tej samej scenie masz też głośne, mokre pierdy jakiegoś hazardzisty. To nie tylko się gryzie, to jeszcze wytrąca ciężar dramaturgiczny, który zbudowałeś wcześniej. I słuchaj, ja kupuję to, że zegar może wybuchnąć. Przyjmuję taką konwencję, podoba mi się, jest spoko, ale w żadnym uniwersum nie kupię gościa, który puszcza głośne bąki podczas blefowania i zostaje hazardzistą, czyli osobą, która zawodowo blefuje. To jest po prostu głupie, niezależnie od konwencji. Poza tym pierwsze gry w ruletkę odbyły się we Francji, zdaje się, i to kilkanaście czy kilkadziesiąt lat po tym 1670 roku. Więc serial znowu rozjeżdża się ze swoim tytułem i nie trzyma się tego, co było trzonem w pierwszym sezonie. W drugim sezonie twórcy widać, że szukają tożsamości, że oni chcieli zachować formę pierwszego sezonu, wziąć wszystko to, co było najlepsze i dodać do tego jeszcze wątki fabularne. Jeśli pierwszy sezon byłby pysznym biszkoptem, to w drugim sezonie postanowiono do biszkoptu dodać jeszcze rodzynek, bakali, migdałów, jabłek i Bóg wie czego jeszcze. Finalnie serial niby poszerzył paletę smakową, ale z drugiej strony ta mieszanka jest miejscami niestrawna i może po niej rozboleć brzuch. Ostatni błąd to łopatowanie ideologiczne. Musisz wiedzieć, że mi zupełnie nie przeszkadza typowo Netflixowy, feministyczny przekaz. Zupełnie mnie nie dziwi, że jeśli ktoś jest bardziej na lewo, czy ktoś jest bardziej na prawo, to w swoich dziełach oddaje swoje poglądy.
No bo niby dlaczego ktoś o takich czy innych poglądach miałby tych swoich poglądów nie wygłaszać? No, dajcie spokój. Tylko czemu ideologią walimy po głowie? Czemu twórcy nie zostawili żadnej przestrzeni interpretacyjnej dla widza? No bo gdy już w dialogu dochodzi do jakiejś konfrontacji, postacie wygłaszają swoje racje od A do Z. Wygłaszają tak, aby przypadkiem nikomu nie umknęło, co dana postać myśli i dlaczego tak myśli. No, dla przykładu Jakub przy stole wykrzykuje dosłownie całą swoją przemianę, argumentuje całą swoją zdradę. Maciej i Aniela podobnie, oni nie rozmawiają jak zakochani, oni rozmawiają jak tuby światopoglądowe, których zadaniem jest poinformować to, co scenarzyści myślą na temat świata. Ja rozumiem, że widzowie nie grzeszą inteligencją, bo nawet na grupie facebookowej jakiś gość się zapytał, dlaczego Jakub się tak zachował. Jego pytanie rozwaliło mi umysł, ponieważ Jakub w najbardziej chamski scenariuszowo sposób zdradził wszystkim, co dokładnie miał scenarzysta na myśli. Tylko pytanie, czy twórcy napisali takie dialogi w trosce o, powiedzmy, że nierozgarniętych widzów, czy może nie potrafili napisać lepszych?
Nie wiem, choć się domyślam.